25 miliardów dolarów długu. Gospodarka w ruinie. Miliony ludzi w kolejkach po chleb. Solidarność na ulicach. Tak wyglądała Polska w grudniu 1980 roku. Ale zaledwie 10 lat wcześniej wszystko wyglądało inaczej. Nowy przywódca obiecywał dobrobyt. Zachodni bankierzy stali w kolejce, żeby pożyczać pieniądze. W sklepach pojawiły się telewizory, pralki, samochody. Przez moment wydawało się, że Polska dogoni Zachód. Opowiem Wam historię o tym, jak dekada złudzeń zakończyła się katastrofą. O tym, jak ludzie władzy zaprowadzili kraj na skraj bankructwa i o tym, dlaczego ta historia powinna nas wszystkich czegoś nauczyć. To jest historia balonu Edwarda Gierka, dekady długu, która kupiła złudzenia dobrobytu. I jeśli interesują Cię prawdziwe historie o pieniądzach, kryzysach i ludzkich iluzjach, zasubskrybuj proszę ten kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków, które pokazują, jak bardzo historia lubi się powtarzać. Jest grudzień 1980 roku. Edward Gierek stoi przy oknie i spogląda na ulicę przed Komitetem Centralnym. Warszawa za szybą jest szara, zimna i nieprzyjazna. Gdzieś tam, na wybrzeżu, właśnie zawiązała się Solidarność, która zdobyła 10 milionów członków w kilka miesięcy. Cały jego projekt legł w gruzach. Zastanawia się, jak do tego doszło. Przecież miało być tak dobrze. Dobrze pamięta tamten dzień w grudniu 1970 roku, gdy przyjechał do stoczni. Jeszcze czuł zapach spalenizny z ulic Gdańska. Jeszcze widział oczy matek, które straciły synów pod kulami milicji. Gomułka uciekł, a on, Edward Gierek, górnik z Katowic, miał to wszystko naprawić. Pomożecie? Zapytał wtedy robotników. A oni skandowali. Pomożemy! W tamtej chwili uwierzył, że się uda, że można zbudować inną Polskę, lepszą Polskę. Teraz, dekadę później, wie już, że to była iluzja. Ale wtedy, w tym styczniu 1971 roku, gdy po raz pierwszy zasiadł za biurkiem pierwszego sekretarza, wszystko wydawało się możliwe. W pokoju obok Piotr Jaroszewicz, twardy jak skała premier, układał plany. Przy stole Franciszek Szlachcic, Edward Babiuch, Józef Tejchma, zmotywowani, energia biła od nich jak prąd. Mieli pomysł, prosty, elegancki i logiczny. Edwardzie, mówił Jaroszewicz, stukając palcem w rozłożone wykresy. Gomułka trzymał naród na głodzie, głodzie konsumpcyjnym. I co? Robotnicy w końcu wyszli na ulicę. Ale my damy im to, czego chcą. Damy im lepsze życie. I to teraz, a nie za 20 lat. Ale skąd pieniądze? Pytał ktoś z końca stołu. Jaroszewicz tylko się uśmiechnął. Zachód pływa w dolarach, banki szukają chętnych na kredyty. Odsetki są niskie, odprężenie robi swoje. Pożyczymy, zbudujemy nowoczesne fabryki, one będą eksportować na zachód, a my spłacimy wszystko z nawiązką.
To brzmiało tak rozsądnie. Franciszek Trendota, nowy minister finansów, przedstawił im swoje projekcje. Jeśli zainwestujemy w przemysł x milionów, w ciągu 5 lat zwróci się y milionów. Matematyka nie kłamała, przynajmniej tak im się wtedy wydawało. Gierek pamięta pierwsze spotkania z zachodnimi bankierami. Przylatywali do Warszawy z błyszczącymi teczkami w doskonale skrojonych garniturach. Niemcy, Amerykanie, Francuzi, wszyscy chcieli pożyczać Polsce pieniądze. Polska była stabilna, miała wykształconą kadrę i tanią siłę roboczą. The next economic miracle, mówili, następny gospodarczy cud. Patrzyli na mapy Polski jak na złoże nieodkrytych możliwości. I tak się zaczęło. Pierwsze kredyty przyszły łatwo. 200 milionów dolarów tutaj, 300 tam. W 1972 roku dług był niemal niezauważalny. Ale już w 1973 zrobił się z tego miliard, potem dwa, potem pięć. A efekty? Trzeba przyznać, że efekty były. Gierek pamięta otwarcie Huty Katowice. Był lipiec 1976 roku. Upał jak w piecu, a on stał w kasku ochronnym i z dumą patrzył na tego stalowego kolosa. Największa huta w Europie, tysiące miejsc pracy, symbol nowej Polski. Robotnicy wiwatowali, dziennikarze robili zdjęcia, Jaroszewicz ściskał mu rękę. Widzisz, Edwardzie, to działa, oni nas kochają. I w pewnym sensie to była prawda. Przez te pierwsze lata ludzie naprawdę go pokochali. Sklepy zapełniły się towarami. Ludzie kupowali pierwsze telewizory, pierwsze pralki, małe Fiaty 126P zalewały ulice. Własny samochód, jakaż to była duma. Wyjazdy do Bułgarii, do Jugosławii, dziewczyny w modnych sukienkach, chłopaki w dżinsach. Polska wyglądała prawie jak Zachód. Prawie. W gabinetach Komisji Planowania panowała euforia. Młodzi technokraci, absolwenci najlepszych uczelni kreślili plany kolejnych inwestycji. Petrochemia w Płocku, zakłady azotowe w Puławach, porty, autostrady, całe miasta z wielkiej płyty. Budujemy drugą Polskę, mawiał Jaroszewicz. I nie było w tym przesady. Ale gdzieś około 1974 roku zaczęły pojawiać się pierwsze rysy na tej lśniącej fasadzie. Gierek pamiętał spotkanie z Trendotą. Minister finansów wszedł do gabinetu z miną trupa. Rzucił teczkę na biurko. Mamy problem, towarzyszu sekretarzu. Jaki problem? Stopy procentowe. Zachód je podnosi. Nasze kredyty są na zmiennym oprocentowaniu. Koszty obsługi długu właśnie poszły w górę. Znacznie w górę. To był pierwszy cios. Potem przyszły kolejne. Ceny ropy skoczyły po kryzysie naftowym. Wielkie kombinaty, które miały się już produkować i eksportować, wciąż były w budowie, a te, które już pracowały, nie przynosiły zamierzonych dochodów. Gierek patrzy w okno i uśmiecha się gorzko. Polskie pralki, lodówki, telewizory. Kto na zachodzie chciał je kupować? Mało kogo to obchodziło. Niemcy mieli Siemensa, Amerykanie General Electric. Polska mogła eksportować to, co zawsze. Węgiel, miedź, surówkę, czyli surowce. Ale produkcja surowców kosztowała coraz więcej. Kopalnie się wyczerpywały, trzeba było kopać głębiej, trudniej i drożej.
Koszty rosły, a ceny na rynkach światowych spadały. Równanie przestawało się bilansować. Edward Gierek pamięta tamto fatalne posiedzenie Biura Politycznego wiosną 1976 roku. Jaroszewicz położył przed nim liczby. Dług 12 miliardów dolarów. Koszty obsługi 1 200 milionów rocznie. Wpływy z eksportu ledwo pokrywały odsetki, nie mówiąc o spłacie kapitału. Musimy podnieść ceny, powiedział Jaroszewicz. Nie ma innego wyjścia. Żywność jest zbyt tania, a my dotujemy ją z budżetu. A budżet jest pusty. Ale ludzie, ludzie wyjdą na ulicę, ostrzegał szlachcic. Nie wyjdą, jeśli dobrze to wytłumaczymy, upierał się Jaroszewicz. Ale ludzie wyszli. 24 czerwca 1976 roku Ursus i Radom. Tak jak przy Gomułce, tak teraz jemu. Płonęły siedziby partii, przewracono samochody, ludzie bili milicjantów. Pojawiło się ZOMO. Były aresztowania i procesy pokazowe. Gierek kazał cofnąć pożyczki po 36 godzinach, ale w narodzie coś pękło. Wiedzieli już i oni, i naród, że system dał ciała. Po Radomiu w gabinetach władzy zapanowała atmosfera, którą Gierek pamięta najgorzej. Nie euforii, nie optymizmu, ale strachu. Paraliżującego strachu. Co robić? Reformować gospodarkę? Ale reforma oznaczałaby zamykanie nierentownych zakładów, zwolnienia, koniec z pełnym zatrudnieniem, kolejne ulice. Nic nie robić? Ale dług rósł jak lawina. Każdego roku trzeba było pożyczać coraz więcej, żeby spłacić stare długi i sfinansować import, bez którego gospodarka by stanęła. Edward Gierek pamięta spotkania z zachodnimi bankierami pod koniec lat 70. Już nie przylatywali z uśmiechami i błyszczącymi teczkami. Teraz przychodzili z audytorami, z pytaniami, z wątpliwościami. Panie sekretarzu, jak zamierzacie to spłacić? Patrzyli na niego jak na dłużnika, który przestawał być wiarygodny. I w pewnym sensie mieli rację. W 1979 roku dług przekroczył 20 miliardów dolarów. 20 miliardów. Gierek czasem budził się w nocy i myślał o tej liczbie. Jak to się stało? Jak oni to przegapili? A może nie przegapili? Może po prostu nie było innego wyjścia. System nie działał. Gospodarka centralnie planowana była z natury niewydolna. Dyrektorzy zakładów dostawali plany, które trzeba było wykonać za wszelką cenę. Jakość, koszty to było drugorzędne. Liczyły się tony, metry, sztuki w planie. Wielkie kombinaty zjadały fortuny, nie przynosząc zwrotu. Huta Katowice, jego duma i radość, produkowała stal, której nikt nie potrzebował w takiej ilości. Zakłady azotowe w Puławach produkowały nawozy, ale transport był niewydolny, więc nawozy gniły w magazynach. Wszędzie marnotrawstwo, wszędzie niewydolność, a on, Edward Gierek, człowiek pragmatyczny, inżynier, widział to wszystko i nie mógł nic zrobić, bo system był silniejszy od niego.
Moskwa też zaczynała patrzeć krzywo. Susłow dzwonił, pytał, co się dzieje w Warszawie. Breżniew w cztery oczy mówi mu, że zbyt daleko posunął się z kapitalizmem. Edward, ty jesteś komunista czy nie jesteś? A jednocześnie Moskwa nie chciała płacić. Radziecka ropa była tania, a Moskwa domagała się, żeby Polska dostarczała im w zamian towary. Towary, których sama nie miała dla swoich obywateli. Gierek odwraca się od okna. Na biurku leży raport. Solidarność kontroluje stocznie, fabryki, kopalnie. Gospodarka stanęła. Kraj importuje żywność, bo własna produkcja nie wystarcza. Dług? 25 miliardów dolarów. Zachód nie chce już pożyczać. A społeczeństwo? Kolejki pod sklepami od 4 rano, reglamentacja, kartki. Dekada dobrobytu pękła jak mydlana bańka. Gdzie popełnił błąd? Może na samym początku, gdy uwierzył, że może kupić lojalność społeczeństwa konsumpcją. A może wtedy, gdy przekonał się, że matematyka bankierów jest lepsza niż ekonomiczna rzeczywistość socjalizmu. A może wtedy, gdy po Radomiu nie zdecydował się na prawdziwą reformę, tylko znowu uciekł w kredyty i półśrodki. A może nie było błędu? Może był tylko system, który z założenia był skazany na porażkę. System, gdzie polityka była ważniejsza od ekonomii, gdzie pełne zatrudnienie było ważniejsze od wydajności i gdzie prawda była tajemnicą państwową, bo mogła zagrozić stabilności. On, Edward Gierek, próbował naprawić coś, co nie dało się naprawić bez zmiany wszystkiego. Za oknem pada śnieg. Gierek wie, że niedługo odejdzie. Stanowisko, władza, wszystko to straci. Będzie w historii jako ten, który zaprowadził Polskę na kraj bankructwa. Jako ten, którego balon pękł z głośnym hukiem. Nikt nie zapamięta, że przez chwilę naprawdę było lepiej, że ludzie byli szczęśliwsi, że miał dobre intencje. Historia nie interesuje się intencjami. Historia liczy tylko rezultaty. A rezultat jest miażdżący. 25 miliardów długu, gospodarka w ruinie, buntujące się społeczeństwo. System komunistyczny w Polsce właśnie zaczął umierać. A przecież miało być tak dobrze. Miało być jak na zachodzie, tylko bez kapitalizmu. Górnicy mieli mieć swoje fiaty, a państwo swoją stabilność. Ale nie można zbudować zachodu metodami wschodu. Nie można kupić przyszłości kredytem, gdy nie ma się sposobu na jego spłatę. Nie można dać ludziom wolności konsumenckiej, a jednocześnie odmówić im wolności politycznej. To wszystko wiedzieli już teraz, ale za późno. Gierek odchodzi od okna i siada przy biurku. Jutro będzie kolejne posiedzenie. Będą go pytać, będą rozliczać, a on będzie milczał, bo co ma powiedzieć? Że próbował, że wierzył? Dekada Gierka kończy się z sykiem, jak wielki kolorowy balon, który powoli traci powietrze, marszczy się i opada. A ci, którzy latali w nim wysoko, teraz patrzą w dół i widzą tylko jedno – grunt, który zbliża się coraz szybciej i wiedzą, że uderzenie będzie bardzo bolesne.
Historia balonu Edwarda Gierka to nie tylko polska historia, to uniwersalna opowieść o pokusie szybkiego sukcesu, o iluzji, że można kupić przyszłość kredytem, o pułapce, w którą wpadają rządy liczące na to, że jakoś to będzie. Czy naprawdę ta lekcja została wyciągnięta? Spójrzcie na dzisiejsze długi publiczne wielu krajów, na polityków obiecujących dobrobyt bez odpowiedzi na pytanie, kto za to zapłaci. Historia lubi się powtarzać, bo ludzie lubią wierzyć, że tym razem będzie inaczej. Ale liczby nie kłamią i nigdy nie kłamały. Dziękuję, że obejrzałaś, obejrzałeś ten odcinek. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak działa świat pieniędzy, zasubskrybuj proszę ten kanał. To dla Ciebie jedno kliknięcie, a dla mnie sygnał, że warto opowiadać takie historie. Cześć!